Hej kochani, z tej strony Eva i dzisiaj Wam pokażę, jak wyglądał mój makijaż w 2021. Czym go robiłam, jakimi produktami. Zobaczycie wszystko w tym shorcie. Używałam wtedy korektora z Miss Sporty. Dosłownie tyle i rozblendowywałam go gąbeczką z Action 3,99. Dawałam go pod oko i dosłownie troszeczkę tu na nosek wtedy. I na skrzydełka tam. I tak nie używałam SPF-a. Używałam wtedy palety cieni z Lovely i zawsze używałam najciemniejszego odcienia tego. Ale on mi się powoli skończy. Dobra, coś tam go wygrzebałam. Nakładałam wtedy cienie takim dużym pędzelkiem. To było takie niekomfortowe. Dla mnie wtedy było, ale teraz dla mnie nie jest. Wiem, że nic nie widać, ale wygrzebałam tyle, ile mogłam. Spróbuję trochę tego rudawego. Zrobiłam to, co mogłam. Z brwiami nic nie robiłam, a oczy tuszowałam tym tuszem z Lovely. I nie malowałam wtedy dolnych rzęs. I tak to się prezentuje.